Dużo mówiliśmy w pierwszej części o dzieleniu się, no to teraz może porozmawiamy o gościnności i do tego tematu zapraszam panią Natalię Zabojszczyk z Fundacji Ocalenie. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No i tytuł pani prezentacji brzmi Szukanie nowego domu w Polsce.
Tak, dokładnie tak. E, tak jak już tutaj Pani wspomniała, ja mam na imię Natalia i jestem koordynatorką programu Refugees Welcome Polska. E, program ten działa w ramach Fundacji Ocalenie. Na początku chciałabym wam, Państwu opowiedzieć króciutko o tym, co robi fundacja i o tym, jak idea naszego programu Refugees Welcome wpisuje się w działania całej Fundacji Ocalenie. I oczywiście też opowiem o tym, jak szukamy uchodźcom i osobom, które są w procedurze uchodźczej domu, ale to w dalszej części. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. <laughs> Nie ma nas dużo, ale fajnie, że przyszliście, fajnie, że interesujecie się tą tematyką, bo myślę, że warto o niej mówić i czasami niektórzy mówią, że już to jest temat tak, tak bardzo gdzieś tam przegadany, że już ludziom się nie chce o tym słuchać, a ja myślę, że wręcz przeciwnie, że należy o nim mówić, bo potrzeby są duże i każdy z nas tak naprawdę może się w pomoc osobom uchodźcom czy osobom, które są w procedurze uchodźczej, włączyć. Stąd też chciałabym wam opowiedzieć dzisiaj, jak wy możecie się w taką pomoc i wsparcie tych osób włączyć na co dzień. To tak, nasza Fundacja Ocalenie jest to fundacja, która pomaga obcokrajowcom ogólnie. My nie wspieramy tylko uchodźców, ale wspieramy wszystkich obcokrajowców, którym w jakiś sposób poprzez jeden z naszych programów możemy pomóc. Główną działalnością naszej fundacji jest Centrum Pomocy Cudzoziemcom. W tym centrum mamy mentorów kulturowych, który, którzy posługują się w jedenastu językach i w tych językach udzielają takiej bieżącej pomocy, wsparcia obcokrajowcom. Pomoc jest naprawdę różnego rodzaju. Przede wszystkim jest to pomoc w szukaniu pracy, pomoc w wypełnianiu dokumentów, pomoc również w wypełnianiu różnych właśnie takich druków urzędowych, ale oczywiście jest też pomoc w znacznie poważniejszych sprawach, w sprawach na przykład legalizacji pobytu, co też tutaj nasze, nasze prawniczki na co dzień robią. Mamy również wsparcie psychologów, psychoterapeutów, więc tak naprawdę no, ta, ta działalność fundacji jest bardzo, bardzo szeroka. Z takich jednych jakby z największych jakby projektów Fundacji Ocalenie są także kursy językowe. Co roku uczy się u nas około tysiąca osób.
Osoby te są uczone przez wolontariuszy, także oprócz tej grupy takich um, osób, które korzystają z tych kursów, to też jakby wolontariusze mogą się rozwijać dzięki temu, że tych, e, tych lekcji udzielają. Ja sama przez długi czas byłam wolontariuszką właśnie w, przy tych kursach i to jest bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. No i faktycznie jakby przy każdym semestrze mamy bardzo duże, duże zainteresowanie, nigdy nie możemy przyjąć wszystkich ze względu też na warunki lokalowe, natomiast jest to jakby jeden też z głównych projektów naszej fundacji. I także mamy programy mieszkaniowe. Jednym z takich programów jest właśnie program Refugees Welcome Polska. Z czym przychodzą do nas klienci? Z jakimi problemami? No, bardzo takim dużym problemem, który, z którym spotykam się na co dzień, też nasi, nasi mentorzy w Centrum, w Centrum Pomocy Cudzoziemcom, to jest jakby poczucie takie w naszych klientach, takie poczucie dyskryminacji lub też agresji ze strony Polaków. No niestety to, to gdzieś tam się cały czas pojawia. Problem z bezdomnością to, to, to jest to, na co akurat nasz program próbuje odpowiedzieć i z czym próbuje sobie poradzić. No i też właśnie takie, takie już naprawdę poważne problemy, że po prostu te osoby borykają się często właśnie z tą bezdomnością, a co za tym idzie też z, z szeregiem innych problemów, takich właśnie jak na przykład tego, że faktycznie no nawet takie, my też wspieramy czasami w takim właśnie aspekcie pomocy takiej żywieniowej. Oczywiście jakby też nie, nie finansujemy żadnych takich gdzieś tam, znaczy fundacja jako taką nie, nie pomaga poprzez jakby kupywanie posiłków, natomiast no, jeżeli są jakieś skrajne sytuacje, to oczywiście tutaj też staram się pomóc też, gdzie jak, jak takie osoby kierować i też tutaj myślimy, co, co można z tym robić. Są takie główne problemy, z którymi się borykają nasi, nasi klienci. Mamy właśnie dwa takie programy mieszkaniowe. Jest, jednym z nich jest Refugees Welcome, program, który ja koordynuję. I mam też taki program Witaj w domu. O nim dość ostatnio było głośno, bo też taką nową kampanię prowadzimy i ten, w tym programie szukamy, szukamy mieszkań pod wynajem dla osób, osób naszych klientów naszej fundacji. I też jakby szukamy wsparcia też finansowego, żeby móc po prostu dofinansować ten rodzinowy wynajem mieszkań. Natomiast program Refugees Welcome Polska jest troszeczkę inny, bo tutaj nie wynajmujemy uchodźcom i osobom w procedurze uchodźczej samodzielnych mieszkań. Jakby to nie jest celem programu. Skąd się w ogóle to wzięło? Skąd w ogóle ten program tutaj istnieje? Skąd taki pomysł? Co ciekawe, to była oddolna inicjatywa. To nie, jakby nie zaczęło się od formalnej, gdzieś tam prawnie zarejestrowanej fundacji. To była oddolna inicjatywa po prostu aktywistów, którzy stwierdzili, że chcieliby pomóc osobom, które z takim, z takim problemem mieszkaniowym się borykają. Program powstał w Niemczech i tam jakby po raz pierwszy taka grupa powstała i co ciekawe, bardzo szybko się rozprzestrzenił też na inne kraje. Pomysł bardzo się spodobał innym aktywistom i też zaczęli po prostu inspirować się tym, co robią Niemcy i takie programy uruchamiać w swoich krajach. Obecnie taki program działa w szesnastu krajach, nie tylko w Europie, on też działa w Australii. W Japonii też wiemy, że działa, natomiast z tą akurat grupą japońską mam bardzo słaby kontakt, więc jakby ta, ta grupa japońska gdzieś tam się nie, nie, nie pojawi. Mam też takie spotkania cykliczne, kiedy jakby każdy koordynator z każdego kraju idziemy w jedno miejsce i po prostu rozmawiamy o tym, jak program działa w naszych krajach. W Polsce program pojawił się dlatego, że dziewczyny, które były w tym czasie w Niemczech, zainspirowały się pomysłem. Na początku prowadziły tutaj go jako, także jako, jako grupa nieformalna. Natomiast w pewnym momencie po prostu sobie te osoby zdały sprawę, że fajnie byłoby gdzieś tam poszukać wsparcia jakiejś fundacji, która nie tylko jakby będzie mogła pomóc w tym, tym zakresie mieszkaniowym, bo one szukały tych mieszkań na własną rękę, szukały gospodarzy również na własną rękę, o czym zaraz opowiem dokładniej. I pomyślały sobie, że fajnie było mieć takie jakieś większe zaplecze dla tych osób, które, które przychodzą, które mają problem mieszkaniowy, czyli właśnie też pomyśleć właśnie o, o kwestii wsparcia prawnego, wsparcia psychologicznego. I tak właśnie przyszły do Fundacji Ocalenie, no i fundacja oczywiście zgodziła się przyjąć, przyjąć te osoby pod swoje skrzydła i w tym, w tym momencie program działa pod, pod egidą właśnie Fundacji Ocalenie. O co w ogóle chodzi? Już wcześniej troszeczkę wspomniałam. No to chodzi o to po prostu, że my chcemy połączyć osoby, które mają taką potrzebę mieszkaniową, które są uchodźcami ale, albo które są w procedurze uchodźczej, z Polakami, którzy są gotowi, żeby jakąś przestrzeń, pokój w swoim domu takiej osobie udostępnić. Oczywiście, no tutaj chcielibyśmy zadbać o to, żeby ta po prostu ta osoba, która, która no, boryka się z takim problemem mieszkaniowym, znalazła bezpieczne miejsce, bo dzięki temu, wiadomo, jeżeli mamy bezpieczne miejsce do mieszkania, to później możemy też pomyśleć o innych rzeczach, takich właśnie jak na przykład poszukiwanie pracy, rozwoju. Jakby to jest taka podstawowa rzecz, którą każdy z nas musi tak czuć, żeby, żeby, jakby, żeby czuć się bezpiecznie, że to musi po prostu też mieć gdzie, gdzie mieszkać. Eee, więc jakby to jest, to jest główna idea tego programu. Natomiast a tutaj też chodzi o integrację, chodzi o to, żeby osoby, które przychodzą do, do programu, miały możliwość zamieszkania z Polakami, miały możliwość trochę nauczenia się języka, kultury polskiej. E, jakby troszeczkę też pod tym kątem chcemy, żeby, żeby gdzieś tam tak była wspólna wymiana, że osoby, które przyjmują te, tych uchodźców, też się, się o nich czego, czegoś nauczyły, takich uchodźców właśnie, czy to, czy to te, te kwestie językowe, czy też poznawali nawet, nawet nowych ludzi. To, to jest taka, taka główna, główna idea naszego programu. Także zawsze jest to mieszkanie z kimś. My nie szukamy samodzielnych mieszkań w tym programie. Od tego jest program Witaj w domu. Tutaj chodzi o to, żeby faktycznie te osoby zamieszkały, zamieszkały z Polakami i gdzieś tam z nimi się tutaj w te pierwsze kroki w Polsce stawiały. Te osoby na początku mieszkają w ośrodkach, w ośrodkach dla uchodźców, no i to jest takie dla nas bardzo ważne, to są to osoby priorytetowe, które my przyjmujemy do programu, no bo żeby jak najszybciej mogły ten ośrodek opuścić i po prostu zamieszkać już w takim mieszkaniu z, z Polakami, z polskimi rodzinami. Jak działa program? Mamy trzy grupy. Uchodźcy i uchodźczynie, co jest zrozumiałe. Są gospodarze i gospodyni, no bo żeby znaleźć mieszkanie, to musimy też nawiązać współpracę z Polakami, którzy gotowi są i chętni są, żeby otworzyć swój dom. Ale oprócz tego też mamy grono wolontariuszy, wolontariuszy i wolontariusze, którzy są wsparciem dla, dla, dla uchodźców i uchodźczyń, którzy, którzy, którzy stawiają swoje pierwsze kroki tutaj w Polsce. Teraz po kolei chciałabym pokrótce omówić Wam, jak, jak wygląda jakby praca w każdej, w każdej z tych, z tych grup. Uchodźcy i uchodźczynie, no to tak, bardzo często jest, że jakby do naszego programu zgłaszają się oso- osoby, które jeszcze nie mają statusu uchodźcy i my takie osoby do programu przyjmujemy. Nie jest tak, że przyjmujemy samych uchodźców. No, no oczywiście wiadomo, każdy, kto przychodzi, to, to jakby też nie każdy, kto przyjdzie, to zostanie przyjęty, to też jakby jest zrozumiałe. Natomiast jakby nie jest to warunkiem, że już ta osoba musi mieć status uchodźcy. Potem finalnie często jest tak, że te osoby dostają inny status ochrony prawnej, niekoniecznie status uchodźcy. No, natomiast to nie jest warunek konieczny, tak, żeby, żeby, żeby być w naszym programie. Tak też może się Państwo orientujecie, ale też jakby ten procent osób, które mają ten status uchodźcy w Polsce jest naprawdę niewielki. Wcale nie jest tak prosto taki status dostać. Stąd my też nie mamy takiego wymogu. Kiedy już taka osoba do nas przyjdzie, kiedy stwierdzimy, że faktycznie może, może gdzieś tam spełnia te warunki, które, które, które musi spełniać, żeby, żeby dostać się do programu jako, jako uczestnik, to wtedy szukamy dla niej mieszkania. Co ważne, my nigdy nie obiecujemy, że to mieszkanie znajdziemy i nigdy nie obiecujemy, że na przykład zrobimy to w ciągu, nie wiem, dwóch czy trzech tygodni. Te osoby bardzo często mają bardzo takie pilne potrzeby mieszkaniowe. Często, tak jak wspomniałam, mieszkają w ośrodkach, natomiast my nigdy nie obiecujemy. Po prostu często też nie wiemy, czy faktycznie uda nam się znaleźć mieszkanie dla tej osoby. Są różne rzeczy, na które zwracamy uwagę, tak? Od tego, czy ta osoba, nie wiem, lubi zwierzęta i może mieszkać ze zwierzętami, a na przykład tego, że jest uczulona, nie może, czy na przykład oczekuje, że to mieszkanie będzie gdzieś tam w miarę blisko, chociaż no, akurat te osoby, które przychodzą, raczej, raczej nie mają takich wymogów. Natomiast no, ja nigdy nie obiecuję, bo też nigdy nie wiem, jak będzie też wyglądała sytuacja z gospodarzami.
bo to też nie jest proste znaleźć odpowiednią osobę, bo nie chodzi tylko o to, żeby po prostu tą osobę gdzieś zakwaterować, ale chodzi o to, żeby ona była w stanie dogadać się z tą rodziną i żeby faktycznie gdzieś tam dobrze, że dobrze te dwie strony dopasować. Podpisujemy umowę wynajmu, ten wynajem jest z reguły płatny, są to symboliczne kwoty. Też często gospodarze nie chcą, żeby te osoby płaciły, natomiast nam zależy na tym, żeby te osoby też nie czuły się tak um, uzależnione. Chcemy, żeby one czuły też, że mają jakiś właśnie wkład, na przykład chociażby w opłatę rachunków. Więc y, to jest też bardzo ważne, żeby one się czuły y, swobodnie. Um, no i też jakby, co jest takie bardzo ważne, oni nie, nie są pozostawieni sami sobie, tak samo gospodarze nie są pozostawieni, jakby nie jest tak tylko, że przeprowadzamy tą osobę i, i tam się już więcej nic nie dzieje, te osoby mają wsparcie wolontariusza, kumpla i kumpeli, które, które gdzieś tam przez cały, cały program im towarzyszą. Oprócz tego uczestnicy, każdy z naszych uczestników ma wsparcie Fundacji Ocalenie. Te osoby, które są uczestnikami Refugees Welcome, są mm, zawsze pierwsze na listach na kursy polskiego. One jakby ten kurs im przysługuje i kiedy osoba do mnie przychodzi, aplikuje na program, ja zawsze mówię, że chcemy, żeby też uczyła się polskiego, no bo jakby uważamy, że cały ten proces integracji jest ważny. Mieszkanie z Polakami, nauka języka i kontakt z wolontariuszem, więc jakby ta osoba ma tutaj taką możliwość uczenia, uczenia się języka polskiego, wsparcie mentorów kulturowych. Każda osoba, która przychodzi, też ma przydzielonego mentora kulturowego, który, który gdzieś tam przez cały program ją prowadzi. Pomoc prawna, bo często są też to są sprawy takie pobytowe, nie są to, to, to wcale łatwe sprawy, więc pomoc prawnika też oferujemy. Pomoc psychologiczna i psycho, psychoterapia. Jeżeli chodzi zaś o tą grupę gospodarzy i gospodyń, no to tutaj sprawa nie jest prosta, bo znaleźć kogoś, kto jest w stanie otworzyć swoje drzwi i przyjąć osobę do swojego domu, to, tak, to, no, to rzeczywiście jest, jest trudne. To ja nie ukrywam, że yy, tak się śmieję, że gdziekolwiek będę mogła opowiedzieć o programie, to pójdę i opowiem, bo rzeczywiście po pierwsze, często ludzie nie wiedzą, że jest taka możliwość. Po drugie, jak wiedzą, no to coś tam słyszeli, ale się boją, bo nie wiedzą, jak będzie to wyglądało, więc gdziekolwiek ja mogę pójść i opowiedzieć, to zawsze jakby jestem chętna, żeby, żeby gdzieś jakieś wątpliwości takich osób, które faktycznie przyjęłyby kogoś, ale na przykład mają jakieś obawy, to, to, to jakby bardzo chętnie takie, takie wątpliwości mm, rozwiewam. Muszą być, jakby na udział w programie muszą być otwarci wszyscy domownicy, to jest bardzo ważne, bo czasami jest tak, że na przykład chce jedna osoba, a jak się spotykamy z całą rodziną, się okazuje, że niekoniecznie każdy jest przekonany, no ale a bez takiego wewnętrznego przekonania każdego z domowników jest to niemożliwe, żeby potem te stosunki dobrze się układały, więc faktycznie musi być to otwartość na, na, na wprowadzenie się nowej osoby wszystkich domowników. Zamieszkanie w Warszawie i w jej okolicach. Program działa, myślę, niestety tylko w Warszawie, w najbliższych okolicach, tam gdzie jesteśmy w stanie dotrzeć, bo zawsze Przed, ja zawsze jadę do domu gospodarzy, chcę zobaczyć też, jak to wygląda i jakby tam się z nimi spotykam i później też osoba, która potencjalnie ma zamieszkać z tymi, z tymi gospodarzami, się minimum dwa razy spotyka tam, tam u nich w domu, żeby też zobaczyć, wiadomo, jak wygląda dom, czy, czy są odpowiednie warunki i, i czy faktycznie uczestnik naszego programu może się, może się do takiego domu wprowadzić. Odpowiednie warunki to mam na myśli, że po prostu chcemy, żeby był to pokój dla tej osoby. Nie chcemy, żeby to była gdzieś tam sofa w salonie, tak? Czy, czy jakieś tam miejsce, w którym ta osoba nie będzie mogła mieć takiej zapewnienia takiej, takiego poczucia bezpieczeństwa, swobody. Więc zawsze jakby chcemy, żeby, też zaznaczamy, że chcemy, żeby to był pokój, żeby ta osoba mogła po prostu dobrze się w takim domu poczuć. Podpisujemy umowę gospodarz i uczestnik. I jeżeli chodzi o okres trwania tej umowy, no to tak z reguły to jest trzy sześć miesięcy, ale to jakby też zależy od gospodarza też, na ile jest w stanie gdzieś ten swój dom otworzyć. Raczej jest to minimum trzy miesiące. Bardzo często z naszego doświadczenia wynika, że raczej gospodarze wolą podpisać umowę na dłuższy czas. Kiedy podpiszą na trzy miesiące, to jednak stwierdzają, że tak się fajnie tam relacja układa, że jeszcze przez jakiś czas są w stanie wspierać mieszkaniowo tę, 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 tę osobę. No i stały kontakt z nami. My też robimy parę takich spotkań, oczywiście na początku, później w, cza- w czasie trwania programu, żeby po prostu zobaczyć, czy tam, czy tam, czy tam wszystko jest okej i czy też jakby nie wymaga, nie, wyma-, jakby nie ma potrzeb naszej e, interwencji. Tak jak powiedziałam, trzy, mam trzy, trzy takie spotkania wstępne, na których rozmawiamy o wzajemnych oczekiwaniach. Um, co jest takie bardzo też ważne, myślę, jeżeli chodzi o gospodarzy, to też jakby nie każdy, nie każda osoba, która się zgłosi, jakby jest dla nas dobrym gospodarzem. To znaczy, jeżeli ja idę i rozmawiam z człowiekiem, który ma jakieś bardzo naprawdę konkretnie sprecyzowane wymagania, że on by chciał to faktycznie taką osobę z takiego kraju, o takich cechach, no to tak by wiadomo, że my nie możemy takiej osoby, która ma bardzo sprecyzowany, gdzieś tam wymyślony w głowie obraz uczestnika, który do niego przyjdzie, no, gdzieś tam takie wyobrażenie sobie gdzieś tam stworzyła, to my takich osób często musimy odmówić, no dlatego, że po prostu no nie o to też chodzi, tak? Chcemy pomagać, natomiast też musimy się liczyć że, z tym, że, no, że nie będzie tak, jak ta osoba sobie wyobraziła. Ta, ta relacja może wyglądać różnie, więc to jest bardzo ważne, żeby faktycznie otwarcie, szczerze porozmawiać o wszystkich oczekiwaniach i my się o bardzo wiele właśnie rzeczy gospodarzy i uczestników pytamy, dopytujemy, bo oczywiście jak się na początku zapytasz, czy jest coś, co ci przeszkadza, no nie, no ale może na przykład właśnie jesteś uczulony, a no to faktycznie i jakby jak się pociągnie temat z różnych źródeł, to jakby się okazuje, że niekoniecznie zawsze możemy te osoby dopasować, więc faktycznie staramy się to dość wnikliwie zbadać temat, zanim się uchodźca lub uchodźczyni przeprowadzi do, do, do domu gospodarza.
No i też właśnie mamy takie integracje, to jest bardzo ważne. Te integracje odbywają się co miesiąc, one są otwarte dla uczestników, wolontariuszy i też gospodarzy. Na tych, na tych integracjach jakby robimy naprawdę różne rzeczy. Czasami mamy jakieś warsztaty, czasami po prostu idziemy na spacer, to jest, kiedy było lato, to, to bardziej gdzieś tam robiliśmy różne takie integracje na zewnątrz. Ale chodzi o to, żeby ci gospodarze też czuli się członkiem tego programu. Nie tylko, że oni tam po prostu są i gdzieś tam udostępniają ten swój pokój, tylko żeby faktycznie czuli się częścią czegoś, czegoś większego. Tutaj macie przykład, jak wygląda rejestracja na naszej stronie, bo gospodarze zapisują się głównie przez stronę internetową i też jakby tam dzięki temu my możemy się z nimi skontaktować. Jest jeszcze kolejna grupa, są to wolontariusze i wolontariuszki, dla nas kumple i kumpele, bo takich nazywamy. Rolą kumpla i kumpeli jest po prostu kumplowanie się <laughs> z, z uchodźcą lub uchodźczynią. Chodzi o to, że też jest taki pośrednik dla nas między, między mną, tak, między naszym zespołem a, a tą osobą, bo w takich bieżących sprawach życia codziennego pomaga wolontariusz. Albo też kiedy nie potrafi pomóc, albo wie, że jakby nie takie są jego kompetencje, no bo nie wymagamy od wolontariuszy, żeby oni mieli jakąś specjalistyczną wiedzę z jakiejkolwiek dziedzinie, bo po to jest fundacja. Też po prostu próbujemy tak tych wolontariuszy uczyć na pewne rzeczy, bo każdy wolontariusz też przechodzi takie dwudniowe obowiązkowe szkolenie, na którym jest zapoznany z tematyką uchodźczą, jest zapoznany z sytuacjami, które mogą, które mogą go, go w programie spotkać. To szkolenie jest takie bardzo interaktywne, gdzieś tam w formie warsztatowej, więc staramy się uczulać wolontariuszy na wiele, na wiele rzeczy, na też także na takie sytuacje trudne, które mogą, które mogą te osoby spotkać. Więc ta osoba pełni rolę takiego, takiego kolegi, koleżanki, która gdzieś tam wspiera w takich sprawach życia codziennego, a po prostu też spotyka się z, z tą osobą, wychodzą, spotykają się na przykład co, co tydzień i coś wspólnie robią, pomagają sobie też czasami właśnie w nauce języka wzajemnie. Tutaj wolontariusz języka polskiego, a ta druga osoba w zależności z jakiego kraju wchodzi, to gdzieś tam też mieliśmy takie sytuacje, że się wzajemnie wspierały. Więc mamy takie trzy grupy, trzy grupy w programie. No naszym wolontariuszom też właśnie staramy się zapewniać takie wsparcie i też oni, nie tylko takie w postaci naszych spotkań i gdzieś tam konsultacji z nami, ale też mają możliwość takiego wsparcia nawet trochę psychologicznego. Co jakiś czas gdzieś tam mogą również z takiej pomocy skorzystać. Więc też staramy się dbać, żeby oni po prostu czuli się komfortowo, bo często te sytuacje, z którymi się spotykają, są, są trudne, tak? To, to, to nie są też, też, e, też łatwe relacje i też staramy się e, wspierać ich po prostu na co dzień w takich, w takich rzeczach.
No dobrze, to teraz może parę liczb. Mamy około stu osób zaangażowanych, gospodarzy, wolontariuszy, uchodźców, dwadzieścia cztery przeprowadzki i piętnaście pozytywnych decyzji o udzieleniu ochrony międzynarodowej. Nie wiem, czy to są duże liczby, czy nie. Ja myślę, że biorąc pod uwagę sytuację, która, która jest, to, to są całkiem dobre wyniki i jakby zresztą też nie o liczby tu chodzi, chodzi o, o to, te wszystkie historie, które się za tymi liczbami e, kryją, ale mniej więcej, mniej więcej tak to wygląda. Mm. Teraz jeszcze chciałabym wam pokazać parę, parę historii, które są historiami z naszego programu. Mamy historię Sanjara i Sitory. Oni zgodzili się na to, żeby głośno o tym mówić. Zresztą ich sprawa była też bardzo taka medialna. Nie wiem, czy ktoś słyszał może o, o, o tej sprawie. To ja, to ja krótko powiem w ogóle, jak, jak to się zaczęło. Zaczęło się od tego, że gdzieś jeden z polityków, mogę powiedzieć tym głośno, bo ostatnio też zresztą był artykuł duży na ten temat w U N H C R-ze, powiedział, że podczas jednego wywiadów powiedział, że no on jest otwarty na taką pomoc, na wsparcie uchodźców. Po czym jedna z naszych koleżanek właśnie zespołu, która jest tu obecna, <laughs> postanowiła to sprawdzić, czy faktycznie on jest otwarty na taką pomoc. Także do niego napisała i zapytała, no mam taki program, działa w ramach Fundacji Ocalenie i właśnie my szukamy domu dla, dla uchodźców i, i czy pan byłby zainteresowany udziałem. No to on oczywiście naprawdę bardzo pozytywnie na to odpowiedział i, i rzeczywiście był bardzo, bardzo chętny na taką pomoc. W tym samym czasie dziewczyna, która w tamtym, w tamtym momencie była koordynatorką programu, też zajmowała się, też była dziennikarką i była na granicy i jakby pisała historię o tym, jakby problemy ze spuszczaniem osób do, do Polski, tam różne, no niecieka-, nieciekawa sytuacja była na granicy. Ona pojechała tam, żeby napisać o tym artykuł i tam właśnie spotkała Sanjara i Sitorę, to małżeństwo dziennikarzy, którzy chcieli, którzy chcieli dostać się do Polski. Sitora była wtedy w ciąży, więc, więc też no, bardzo im zależało, żeby po prostu uciec ze, ze swojego kraju. No i kiedy sprawa stała się taka medialna, gdzieś tam też ona, ta, ta, ta koordynatorka też powiedziała o tym, że jest taki program, że jeżeli uda im się wjechać, to żeby też e, pamiętali o tym, jak już będą w Warszawie, że, żeby się po prostu do nas zgłosili. No i rzeczywiście e, była to bardzo medialna sprawa. E, udało im się wjechać do Polski. Też w międzyczasie to jakby z tym, z tym, z tym politykiem wyszło tak, to jakby mniej więcej w tym samym czasie, że kiedy oni przyjechali, no to już mieliśmy gotowy <laughs> dla nich dom. I rzeczywiście oni bardzo długo, bardzo długo tam mieszkali. Dopiero co się wyprowadzili, w tym momencie faktycznie już sobie dobrze radzą. Potrafią, no, po polsku mówią naprawdę bardzo dobrze. Ja jestem pod wrażeniem, jak, jak sobie dobrze radzą w języku polskim. Też już udało im się samodzielnie wynająć mieszkanie.
e, i też pracują. No więc no, takie historie pokazują, że to jednak jest bardzo ważne. No, dostali tą szansę, tak, którą bardzo dobrze, dobrze wykorzystali. Przyjechali, mieli gotowe miejsce do zamieszkania, zamieszkali z polską rodziną. Oni też w ogóle bardzo mają teraz dobre relacje, gdzieś tam cały czas się wspierają. Znaleźli pracę, nauczyli się języka i, i tutaj rzeczywiście też bardzo dużo mieli pomocy właśnie ze strony wolontariuszy. Sitora też właśnie ostatnio była, opowiadała naszym nowym wolontariuszom, którzy, którzy przyszli gdzieś do fundacji na, na, na szkolenie, bo, bo niedawno mam, zasiliła się nasza grupa bardzo sporym gronem osób. To właśnie Sitora też opowiadała, że bardzo dużo dała, dała jej, dało jej właśnie to wsparcie tych, tych kumpli, bo i Sanjar, i Sitora mieli, mieli osobę, która, która im pomagała, że faktycznie cały czas gdzieś tam czuła się taka zaopiekowana i, i te najtrudniejsze chwile tutaj udało się im przejść, więc to jest taka bardzo znana i głośna historia, jeżeli chodzi o nasz program Refugees Welcome. Też mamy historię takich młodych ludzi, mamy też małych uczestników, którzy, którzy z rodzicami przyjechali, którzy faktycznie e, też właśnie na początku oczywiście szukaliśmy dla nich mieszkania, potem przez jakiś czas u gospodarzy pomieszkali, gdzieś tam później byli w stanie się usama-, usamodzielnić. E, więc no, no ja uważam naprawdę, że to działa, tylko kwestia tego, żeby ludzie o tym się dowiedz-, dowiedzieli, że jest taka możliwość, tak, że, że rzeczywiście, no może mam trochę przestrzeni w swoim domu, że może jestem w stanie w jakiś taki e, sposób pomóc, a może mogę być wolontariuszem, a może jeszcze jakoś inaczej, mogę o tym powiedzieć, może ktoś chce się dołączyć. Jakby to jest, no, myślę, największy pro-, największy problem jest to, że często ludzie o tym nie wiedzą, też trochę może się boją, ale no, nasze historie w naszym programie pokazują, że, że taka pomoc faktycznie działa, bo te osoby dostają impuls do tego, żeby potem już się usamodzielniać. One dostają bezpieczne miejsce do mieszkania, później już, już jest im znacznie łatwiej, czy to uczyć się języka, czy to właśnie znaleźć pracę i później samodzielnie wynająć e, mieszkanie na wolnym rynku. Ja też się bardzo cieszę, jak te osoby już w ogóle przestają mieć czas na nasze integracje, jak przestają mieć czas na to, żeby gdzieś tam się z nami spotykać, bo to znaczy, że oni już po prostu tak sobie układają to życie, właśnie znajdują pracę, tak, mają już jakby swoje grono znajomych, tutaj się w Polsce gdzieś tam są w stanie zaklimatyzować na tyle, że już jakby też nie potrzebują takiego wsparcia od, od fundacji. No i nam o to chodzi, nam o to chodzi, że te osoby dostały tylko impuls do tego, żeby później się usamodzielnić i już sobie po prostu radzić, radzić samemu gdzieś tam tutaj w Polsce, bo, bo często te osoby też zostają, jeżeli dostaną już status uchodźcy, no to to już, już zostają, układają sobie życie tutaj. No dobrze, to ja w sumie z mojej strony tyle, ale tak.
Myślę, że tak, że już czas niestety nas goni. Bardzo serdecznie dziękuję.
Mhm.
To taka niesamowita historia, bo muszę powiedzieć, że z, z takim wzruszeniem słuchałam o ludziach, którzy decydują się przyjąć uchodźców do swojego domu, bo chyba wszystkim nam dosyć łatwo jest Mieć pretensje do polityków, narzekać, że jest tak mało empatii, że jest tak mało pomocy, a rzeczywiście na takim bardzo osobistym poziomie to nie jest proste, chyba trzeba dużo granic gdzieś tam w sobie pokonać, żeby się na coś takiego zdecydować.
Mhm. Mhm. Mhm.
I też myślę, że chyba takim pięknym, kluczowym słowem w całej tej opowieści jest słowo dom. Tak bardzo trudne słowo dla ludzi, którzy musieli te swoje domy opuścić i, i uciekać.
Mhm. Dokładnie, no tak, tak jak pani mówi, to można narzekać na wiele rzeczy, które są dookoła nas, że nie podoba nam się, nie wiem, polityka, nie podoba nam się sytuacja w naszym kraju, ale tak naprawdę to, to możemy zmienić tą najbliższą rzeczywistość wokół siebie i, i tutaj tak, no, osoba, która ma gdzieś możliwość taką zaangażowania się, jeżeli chodzi faktycznie o udostępnienie tego mieszkania, czy nawet jak, jeżeli chodzi o wolontariat, no to, to, to może tak naprawdę dużo zmienić. No, nasze historie pokazują, że to zmienia dużo.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Natalia Zabojszczyk, Fundacja Ocalenie.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
I oby jak najwięcej było takich gospodarzy w Polsce. <laughs>